Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji poświęconej listom wyborczym Prawa i Sprawiedliwości. Już dzisiaj wiemy, dlaczego prezes Kaczyński tak długo utajniał swoje listy. Już dzisiaj wiemy, dlaczego nie chciał upublicznić tych list. Na tych listach znalazło się bardzo wiele nazwisk, które w naszym przekonaniu kompromitują Prawo i Sprawiedliwość i nigdy w życiu nie powinny znaleźć się na liście partii, która w nazwie ma Prawo i Sprawiedliwość. Są trzy kategorie osób, które w naszym przekonaniu nie powinny znaleźć się na tych listach. Po pierwsze, są to osoby, które, mówiąc bardzo delikatnie, mają i miały problemy z prawem. Są to posłowie, którzy dokonali tego słynnego już pijackiego rajdu na Cyprze i sprawa jest nadal jeszcze w toku. Jest poseł Tomasz Górski, któremu Prawo i Sprawiedliwość nie uchyliło immunitetu, choć taki wniosek prokuratury w tej kadencji był, jest oskarżany o przekroczenie, wielokrotne przekroczenie limitu na kampanię wyborczą. Uważam, że tego typu osoby naprawdę na listach partii Prawo i Sprawiedliwość nie powinny się znaleźć, ale są również przedstawiciele prokuratury, prokuratorowie w stanie spoczynku, jak i przedstawiciele służb specjalnych, którzy nie powinni angażować się w politykę, którzy w naszym przekonaniu, będąc na listach partii politycznej, łamią w sposób ewidentny prawo. Proszę pana posła Grzegorza Karpińskiego, członka Komisji do Spraw Służb Specjalnych, o wyjaśnienie.
Szanowni Państwo, Państwu znane są nazwiska dwóch prokuratorów, którzy startują z list Prawa i Sprawiedliwości, pana prokuratora Dariusza Barskiego i pana prokuratora Bogdana Święczkowskiego. W naszym przekonaniu ewidentnie łamią oni, startując w tych wyborach, ustawę o prokuraturze. Obaj panowie są prokuratorami w stanie spoczynku, a do tych prokuratorów mają również zastosowanie te przepisy ustawy, a szczególnie artykuł 49, który mówi o tym, że prokuratorowi nie wolno podejmować zajęć, które mogłyby osłabiać zaufanie do jego bezstronności. Start w wyborach jest ewidentnym działaniem, które osłabia zaufanie do bezstronności, no bo siłą rzeczy osoba startująca z list danego komitetu wyborczego prezentuje pogląd, który daleki od bezstronności jest z racji sporu politycznego, który w Polsce występuje. No jest oczywiście zasadniczy kłopot związany ze startem tych prokuratorów, ponieważ jako prokuratorzy w stanie spoczynku pobierają bardzo wysokie wynagrodzenie. To wynagrodzenie nie jest ustalone tylko i wyłącznie po to, żeby prokurator, który kończy swoją zawodową aktywność w prokuraturze, miał spokojną starość, ale ono ustalone jest przez nas na tak wysokim poziomie, około 15-17 tysięcy złotych, żeby nie musieli prokuratorzy podejmować innych działań, które w godność i bezstronność zawodu prokuratora uderzają.
Podobnie sytuacja wygląda z funkcjonariuszami służb specjalnych. Centralne Biuro Antykorupcyjne, Państwo tego tłumaczyć nie trzeba, jest służbą specjalną i od wszystkich funkcjonariuszy tej służby wymaga się profesjonalizmu. Profesjonalizm oznacza między innymi to, że oni nie angażują się w bieżące życie polityczne, nawet wtedy, kiedy przechodzą na emerytury. My nie po to ustalamy te emerytury jako przywilej, kiedy mogą te osoby wcześniej przechodzić na emeryturę niż w systemie powszechnym, ale robimy to właśnie po to, żeby mieli oni pewność, że służba dla Rzeczpospolitej to jest służba dla każdej Rzeczpospolitej, obojętnie wtedy, która formacja polityczna sprawuje władzę. A mam nieodparte wrażenie, że panowie Bejda, Wąsik, agent Tomek służą Rzeczpospolitej tylko wtedy, kiedy to jest Rzeczpospolita, gdzie władzę sprawuje Prawo i Sprawiedliwość. Wtedy, gdy inne formacje polityczne sprawują władzę, to nie jest już Rzeczpospolita tych funkcjonariuszy, a to jest niedopuszczalne. To świadczy o tym, jak mało profesjonalnie było zorganizowane Centralne Biuro Antykorupcyjne przez Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowni Państwo, te decyzje personalne, te decyzje odnośnie kandydatur Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu jednoznacznie uzasadniają tezy, że państwo pod rządami PiS-u, prokuratura i służby specjalne to tylko były siły, formacje zbrojne jako przybudówka Prawa i Sprawiedliwości. Wszelkie argumenty, które wówczas były przedstawiane przez polityków Prawa i Sprawiedliwości odnośnie tej przysłowiowej bezstronności i prokuratury, i służb, obecnie legły w gruzach, bowiem jednoznacznie widać bezsprzeczne zaangażowanie i prokuratury z tamtych czasów, i służb specjalnych do bieżącej walki politycznej.
Jeszcze chciałem uzupełnić o jedną rzecz, ponieważ Państwo być może będziecie prosili o komentarze panów prokuratorów Barskiego i Święczkowskiego w tej sprawie, czy innych przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości. Otóż to, że my mamy rację, to znaczy, że prokuratorów w stanie spoczynku również dotyczą zakazy angażowania się w życie polityczne, to jednoznacznie przesądził Sąd Najwyższy. Zapadła uchwała w 2004 roku 7 sędziów z Sądu Najwyższego, którzy wprost powiedzieli, że przepis artykułu 49 dotyczy też prokuratorów w stanie spoczynku, bo on nie jest zrobiony, tak jak mówiłem wcześniej, tylko i wyłącznie po to, żeby prokuratorzy, którzy wykonują swoje czynności, mieli na to czas, tylko jest on napisany po to, żeby chronić godność zawodu prokuratora. Bo większość prokuratorów, tych, którzy działają profesjonalnie, rozumie, na czym polega praca i godność zawodu prokuratora. To samo dotyczy funkcjonariuszy służb. No niestety okazuje się, że zdarzają się tacy, jak ci wymienieni z list PiS, którzy ani godności, ani profesjonalizmu wykonywanej funkcji czy pełnionej służby nie rozumieją w ogóle.
Tak, to raz. Dwa, no jest to absolutnie kuriozalna sytuacja, że na tych samych listach są osoby mające problemy z prawem i osoby, które teoretycznie powinny ich ścigać, ale widać, że to towarzystwo jest de facto towarzystwem wzajemnej adoracji, nie liczą się przepisy, nie liczy się przyzwoitość, liczy się tylko i wyłącznie czysta polityka.